Dawno, dawno temu został opracowany tak zwany kwestionariusz Marcela Prousta. Muszę Państwu powiedzieć, że w pewnych y, y, sytuacjach ten kwestionariusz był prawie y, uważany za swoistego rodzaju test osobowości y, artysty. Y, y, Proust y, dwa razy odpowiadał na te pytania. Y, odpowiedź ma być krótka, tak jak w tych teleturniejach. Czytam, a, a państwo, a państwo, a państwo będziecie,
Okulary założę, schowam się za okularami.
Żywo.
będziecie mogli też odpowiedzieć sobie, co Państwo byście powiedzieli na taki temat. Uwaga.
Dobrze wymyślił.
Zaczynamy, może od razu będzie tak, Ula pierwsza i nie, nie, będzie, nie będziemy zmieniać, co?
Dobrze. Ja na pierwszy ogień.
Tylko...
Słuchajcie, ja już wszystko przeżyję. Tak, taki trend zrobię. Ja już wszystko przeżyję. Mój, mój przyjaciel z Krakowa przysłał mi dzisiaj zdjęcie półki swoje z, ze z książkami i ja stoję koło Joyce'a. Także ja wszystko już przeżyję.
O, koleżanko, o, o, o. Dobra, jedziemy. Proszę Państwa, główna cecha mojego charakteru.
Nieśmiałość.
Tak.
Niepewność.
Cechy, których szukam u mężczyzny.
Inteligencji.
Czułość.
Cechy, których szukam u kobiety.
Też inteligencji.
No, niech będzie inteligencja.
Co cenię najbardziej u przyjaciół?
Że są lojalni.
Że są zawsze.
Moja główna wada.
Że często po, powtarzam słowo chyba.
Iwona, wada twoja?
Nie ma.
Nie ma. Nie ma. Same wady. U nie, no to ty, tak, aż tak mocno nie. Okej. Moje ulubione zajęcie.
Zajęcie moje ulubione.
Tak. Ulubione.
E, przebywanie z moimi ukochanymi aktorami. O, te dwie dziewczyny.
Oj, tak, to takie podejrzane. No dobra. Iwona.
Po tylu latach w teatrze.
Kładzenie się do łóżka.
O, i to rozumiem.
A co? Nie usłyszę.
Do łóżka, kładzenie się do łóżka. Proszę.
Z kimś czy...
Co wzbudza we mnie obsesyjny lęk?
Pająki jednak. Pająk.
Się nie przyznam.
Okej, okej. Okay. Co byłoby dla mnie największym nieszczęściem?
No tak poważnie teraz odpowiem, gdyby coś stało się z moją kochaną Karolinką.
Córką. Córką.
No pewnie, pewnie też, no dzieci, no.
To jest chyba najważniejsze.
Kiedy kłamię,
Jezus, ja cały, cały czas kłamię.
Nieprawda.
a znasz to, czasami trzeba kłamać, żeby nie kłamać.
Tak, tak, tak.
No.
Aha.
Iwona, kiedy kłamiesz?
Kiedy kłamię?
No.
Kiedy muszę.
Dobrze. O, masz, Ula, nie przewidziałaś. Słowa, których nadużywam.
O, no tak, właśnie to te chyba, chyba, tak.
Chyba. Okej.
Mhm.
Iwona, nadużywasz jakiegoś słowa?
Nie, ale pewna osoba nadużywa. W każdym bądź razie i bardzo mnie to <laughs>
O nie, oczywiście.
Uwaga, jeśli macie ulubieni bohaterowie literaccy.
No to ja znowu po tego mojego ukochanego Herberta.
Dobra. Iwona?
Też Herbert i, i Kapuściński.
Ulubieni bohaterowie życia codziennego.
Życia codziennego.
No właśnie.
Ojej, to ja mam dużo bohaterów takich, to ja wiem.
No tak, masz dużo, no to zostaniemy przy tym, że masz dużo.
No tak, nie, no tak trudno, nie chcę nikogo skrzywdzić na
A Iwona?
Jak chociażby wiele osób, które tu jest na sali.
przykład.
Okej. Czego nie cierpię ponad wszystko?
Nie cierpię ponad wszystko, jak ktoś mówi, że coś jest strasznie ładne.
<laughs> Iwona, czego nie cierpisz ponad wszystko?
Polityki.
O, super, polityki, dobra.
Czego? Polityki.
Yy, dar natury, który chciałbym posia- chciałabym posiadać.
Ja bym chciała być wyższa.
Ojej, tylko nie ma sprawy, załatwione. Iwona?
Erudycja, erudycja i błyskotliwa e, inteligencja.
Co? O, dobrze. Jak chciałabym umrzeć?
Jak co?
Ja bym, ja bym na pewno chciała bezboleśnie.
Jak chciałabym umrzeć?
We śnie.
Też na koniu.
Bezboleśnie.
Na koniu?
Na koniu.
Obecny stan mojego umysłu.
Hmm, obecny stan mojego umysłu. No coś w tym jest. <laughs> Rzeczywiście, może w tej euforii.
W czym euforia?
Tak, w tej euforii może coś jest, że faktycznie.
Iwona, jaki jest stan twojego umysłu?
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem z, z wami wszystkimi.
No pani prezes, entuzjazm. Entuzjazm.
<laughs> I publiczność owacyjnie. Entuzjazm! Super!
Jak to fajnie, że mamy takich podpowiadaczy.
Dziewczyny, puenta, ostatnie pytanie. I mamy to za sobą. Uwaga! Błędy, które najczęściej wybaczam.
Ja błędy wybaczam y, swoim przyjaciołom przede wszystkim.
O. Ale jakie?
Ale jakie błędy?
Jakie?
E, o, na przykład wybaczam bardzo, y, y, znaczy może niechętnie, ale wybaczam, jak ktoś skrzywdzi mnie.
Mhm.
To tak, to wybaczam. Mhm.
No bardzo.
Wielkoduszna. Wielkoduszna jesteś.
Iwona.
Jakie błędy? Ludzie nie mają.
Okej, z takiego założenia wychodzisz. Bardzo dobrze. Mówisz, że ludzie nie mają błędu, nie robią żadnych błędów, także nie ma problemu. O, jak ja bym chciał żyć w takim świecie.
Raj.
A puenta jest optymistyczna, widzicie?
No jesteśmy w
Super.
Tak.
raju.
No, fantastyczne, fantastyczne.
Kto wie, może jesteśmy, tego nikt nie wie.